Zadanie drugie. Jeśli x należy do R z wykluczeniem minus trójki i trójki, to wyrażenie w równa się 2 przez x plus 3 jest równoważne wyrażeniu. No dobra, czyli jaka jest dziedzina naszego wyrażenia? Oj, coś mi tak aplikacja. Dobra. Czyli tak, z natury x plus 3 musi być różne od zera. No bo przez 0 po prostu nie dzielimy. No i dodatkowe jeszcze mamy, że x należy, to co nam tutaj podano, x należy do R z wykluczeniem minus 3, 3. Minus 3. Ja wolę pisać średniki, żeby ktoś nie miał wątpliwości, że to nie jest minus 3,3, ale dobra, idzie się domyślić tutaj. Czyli to jest to, tak? Dobrze, czyli x plus 3. Może zróbmy od razu tak. Z tego pierwszego. To pierwsze rozwiązujemy tak, abyśmy mieli równanie, tylko że z przekreślonym równa się. Czyli x różne od i przerzucamy, czyli by było 0 plus na minus przejdzie. 0 minus 3 to jest minus 3. Tak, to jest pierwsze. I tak, drugie. X należy do R z wykluczeniem, czyli to można napisać tak, że x jest różne. No tutaj bierzemy wszystko to, co wykluczamy. Minus 3, czyli to tutaj przepisałem i x jest różne od tego drugiego, czyli tutaj jest trójka. Od trójki, tak? No, mógłbym oczywiście to wziąć w nawias, czyli to, prawda? No, ale nie muszę, bo mam cały czas i. Jak mam cały czas i, to nie muszę brać tego w nawias. Mam równoważność, tak? Z jednego wynika drugie i z drugiego pierwsze. Czyli z tego, co na górze, wynika to, co na dole i odwrotnie z tego, co na dole, wynika to, co na górze, tak? No ale nie muszę tego tutaj już tak pisać. Tego znaczka domyślnie jest znaczek równoważności.
Dobrze, czyli tak, co wynika z tego? X jest różne od minus trójki i x jest różne od minus trójki i x jest różne od 3. No jeżeli przyjmiemy to za prawdę, to mamy co? Co nam z tego wyniknie? Że x jest różne od minus trójki, wystarczy to raz napisać, i x jest różne od 3. Z tego, co na górze wynika, to tak roboczo napiszę to, co na dole, prawda? Jeżeli to, co na górze, czyli x różne od minus 3 i x różne od minus 3 i x różne od 3, jeżeli mamy tak, czyli to, co na górze, no to mamy to, co na dole. Wystarczy raz napisać, że x jest różne od minus 3 po prostu, tak? I odwrotnie, jeżeli sobie założymy, przyjmiemy za prawdę to, co na dole, to możemy sobie zawsze powtórzyć, tak? X jest różne od minus 3 i x jest różne od minus 3 i x jest różne od 3. Czyli z dołu wynika tutaj ta góra, tak? No po prostu jak powiem, że pójdę do kina i pójdę do kina, no to to jest to samo, co pójdę do kina, tak? Dokładnie. No dobrze, czyli mamy x. Teraz sobie możemy napisać należy do r z wykluczeniem, no i czego? Minus trójki i trójki. No to minus 3 i 3. No czyli to, co jest po prostu tutaj napisane, tak? Tak wychodzi. No dobrze. I teraz musimy dobrać takie wyrażenie, żeby nam wyszło to w. No i tutaj warto spróbować jakoś tak odgadnąć. Przypuszczam, że będzie B. No, korzystamy tutaj ze wzoru skróconego mnożenia, tak? Jak ktoś nie pamięta, no to może sobie zobaczyć tutaj. To jest tak. A minus B razy A plus B to jest dokładnie to samo, czyli równe A kwadrat minus B kwadrat, tak? Za AB można wstawiać po prostu dowolne liczby wyrażenia też, tak? No i tutaj zawsze sobie to A można wziąć w nawias, tak? Jakby ktoś miał wątpliwości, pojedynczą literkę w ogóle, tak? Zawsze można sobie, to tak roboczo też tutaj piszę. Troszkę mi ten program czasami nie pomaga, ale dobra. Zawsze można sobie tak wziąć te nawiasy tutaj i postawić za AB wyrażenia, tak?
Jakby było potrzeba. No na przykład za a mogę postawić jakieś tam, nie wiem, 2xy, za b mogę postawić, nie wiem, tam jakieś t na przykład, czy coś, czy tam t minus 1 na przykład, no i wtedy by były tutaj te nawiasy niebieskie, tak? No dobra, ale na razie sobie to cofniemy. Zostawimy ten wzór skróconego mnożenia. Warto go pamiętać, w ogóle wzory skróconego mnożenia warto pamiętać. I dobra, czyli próbuję się domyślić, co tutaj będzie. No być może będzie b. No zobaczmy. Czyli tak, tutaj mamy x należy do tego. Zobaczmy, jak mamy w punkcie B, jak to będzie. No tak, dziedzina tego naszego wyrażenia to jest, no jaka? Mianownik musi być różny od zera. I tyle właściwie, tak? No bo z tego 2x minus 6 z licznika co nam wyjdzie, no to to nam wyjdzie, tak? Licznik może być dowolną liczbą właściwie, tak? Mianownik musi być różny od zera. Trzeba uważać na mianownik, na pierwiastki drugiego stopnia. Jeżeli chodzi o dziedzinę, to warto sobie poćwiczyć właśnie różne tutaj zadania. Ja czasami muszę mówić trochę skrótem, no bo wszystkiego wiadomo, że nie da się powiedzieć w jednym filmie. Czyli tak, mianownik przepisujemy, tak? X kwadrat minus 9 różne od zera, tak? Żeby to miało sens. Czyli tak. No i raczej to na różne sposoby można zrobić, ale weźmy sobie na przykład ten wzór skróconego mnożenia już, żeby tutaj mieć różnicę kwadratów, tak? Oczywiście tutaj strony sobie mogę poprzestawiać. Mogę napisać, że a kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b razy a plus b, tak? Mogę tak zrobić. To zależy, jak komu tam już wygodniej. No i mogę sobie tutaj teraz tak, różnicę kwadratów zapisać. No bo dlaczego? X kwadrat, no to to jest po prostu x kwadrat, tak? Dziewiątka to jest kwadrat, no minus trójki, ale kwadrat też trójki, tak? Więc tutaj będzie wygodniej wziąć trójkę, tak? I tutaj mam do kwadratu i to jest różne od zera, tak?
Tutaj jest to tak wygodnie zapisać, czyli mam różnicę kwadratów, tak? Czyli x kwadrat minus 9, tak? Różne od zera. No i mogę sobie zapisać tak, a kwadrat minus b kwadrat to jest a minus b razy a plus b i naszym a jest tutaj x, naszym b jest 3. No to mamy tak, a minus b, czyli x minus 3 i później a plus b, czyli będzie z plusem, czyli x plus 3. Tak, to jest dokładnie ta lewa strona tutaj. No i my przekształcamy cały czas równoważnie tutaj, czyli mamy różne od zera, tak? W sensie takim, że tutaj moglibyśmy mieć równoważność, prawda? Cały czas, czyli wynikanie w dwie strony. No dobra, ale możemy sobie podarować ten znaczek, tak jak mnożenie przy symbolach, tak jak tutaj mnożenie sobie można kropkę podarować, można ją napisać, nieważne. Więc cały czas mamy tutaj równoważność. No i tak, kiedy w ogóle, może tak, napiszę tutaj, kiedy, no weźmy jakieś takie literki, żeby, których już nie mieli, których jeszcze nie mieliśmy, kiedy iloczyn jest różny od zera. Niech będzie TU na przykład, różne od zera. To warto pamiętać wtedy i tylko wtedy, gdy t jest różne od zera i, czyli taki daszek, który może być zrozumiały dla Chińczyka na przykład, U tutaj, tak, różne od zera, tak? Czyli tak, mamy taką równoważność, tak? Czyli wynikanie w dwie strony. Czyli tutaj mamy ten znaczek jeżeli, jak pamiętacie dobrze, w jedną stronę i jeżeli w drugą stronę, tak? Można sobie to tak wyobrazić, czyli mamy po prostu takie coś. Równoważność, czyli dwa zdania się zastępują. Można podmienić po prostu. Tak jak część w samochodzie. No i dobra. I teraz naszym T jest to, co w tym nawiasie, naszym U jest to, co w tym drugim nawiasie. No bo ta równoważność to jest tutaj, zachodzi dla dowolnych liczb T i U. Liczb potocznych, czyli liczb rzeczywistych.
Dobrze, czyli nasze t to x minus 3. I teraz możemy sobie równoważnie tutaj napisać x minus 3 różne od 0, tak? No i nasze u to jest x plus 3. Tutaj mamy, tak? X plus 3 różne od 0. No, czyli mamy taką równoważność, tak? Czyli tutaj można sobie wyobrazić taki znaczek między górą a dołem jakby. No ale nie piszemy go tutaj. No dobra. I teraz możemy sobie napisać tak, x różne. No i rozwiązujemy tak, jakby było równanie, tylko mamy przekreślone równa się. Bierzemy to, tak, do pierwszego i. 0 i przerzucamy, czyli zmieniamy znak, plus 3, czyli mamy 3, tak? I x różne od 0 i przerzucamy minus 3, czyli minus 3. No i jak mamy x różne i x różne, no to piszemy coś takiego. X należy do R z wykluczeniem. No i tutaj mamy x różne od 3 i x różne od minus 3. Można to poukładać rosnąco, nie musimy. Moglibyśmy najpierw trójkę napisać, później minus trójkę, ale ja napiszę tak, minus 3 i 3. Takie liczby 3 i minus 3 wykluczamy, tak? No dobrze. No i to zgadza się tutaj z tym tutaj, prawda? Czyli można napisać tak, D równa się R z wykluczeniem minus trójki i no przepraszam, bo coś mi tutaj ten program albo tablet, nie wiem, minus 3, 3 wykluczamy, tak? I tutaj też dW to jest dziedzina tego naszego wyrażenia W równa się, no i co to nam wyszło? Po x należy, przepisujemy R z wykluczeniem minus 3, średnik dajmy i 3, tak? Czyli minus trójkę, trójkę wykluczamy i tutaj też minus trójkę, trójkę, czyli D równa się DW. Ta nasza dziedzina z B to jest po prostu to samo co DW. Dobrze. No i przeliczmy sobie. 2x minus 6 przez x kwadrat minus 9.
Czyli tak, 2x minus 6 przez x kwadrat i minus 9. No i to się równa. No i tak. Fajnie by było, aby to się poskracało, tak jak liczby po prostu. Jak mamy ułamki po prostu w szkole podstawowej, no to się skracają nieraz. Jest coś takiego jak skracanie ułamków, tak? No to możemy sobie w liczniku zapisać licznik mianownik właściwie w postaci iloczynu, jakby się dało, byłoby super. X kwadrat minus 9 to jest x kwadrat minus 3 kwadrat. To już patrzę na wcześniejsze, tak? Czyli x minus 3 razy x plus 3. No, wzór skróconego mnożenia, o tutaj ten, tak? Czyli mamy x, czyli tak, x kwadrat minus 3 kwadrat tutaj mamy, można tak powiedzieć, czyli x minus 3 razy x plus 3, zgodnie ze wzorem skróconego mnożenia, czego tutaj nie napisałem jeszcze, no nawiasu, tak? Najpierw od x odejmuję trójkę i do x dodaję trójkę i te wyniki mnożę przez siebie. Czyli mam x kwadrat minus 9, czyli x kwadrat minus 3 kwadrat, czyli x minus 3 razy x plus 3. No i teraz licznik. Fajnie by było też zapisać w postaci iloczynu. Czyli mam 2 razy x i mam 6, czyli odejmuję iloczyny. 6 to jest 2 razy 3 oczywiście, tak? Czyli odejmuję iloczyny, w których powtarza mi się dwójka. Więc dwójka przed nawias. 2 razy i spróbujmy zapisać tak. X minus 3. Można, jak ktoś chce, metodą prób i błędów, jak ktoś nie wie inaczej. No i sprawdzić, czy nam się zgadza. 2x jest. Znak jest minus tutaj. No i 2 razy 3, 6 i odejmuję 6, jest. Zgadza się, tak? Musi się zgadzać. No i teraz tak, równa się, mam tutaj x minus 3 w liczniku i x minus 3 w mianowniku. Tylko że w liczniku i w mianowniku mam ciągłe mnożenie. Można tutaj kropki pisać, nie musimy oczywiście, bo jak mamy tutaj symbole, nie musimy pisać razy, ale możemy. I mam ciągłe mnożenie. Ono nie jest przerwane jakimś dodawaniem, odejmowaniem, dzieleniem, niczym, tak? Więc mogę sobie skrócić, tak jak ułamek po prostu. X minus 3 mi się skraca z x minus 3. Czyli mam po prostu w liczniku 2, w mianowniku x plus 3. 2 przez x plus 3, tak? I tutaj W równa się 2 przez x plus 3. No i to mam równe W. O. Czyli jeśli x należy do R z wykluczeniem minus trójki trójki, to wyrażenie W równe 2 przez x plus 3 jest równoważne wyrażeniu. No i tutaj wyszło B, tak? Czyli to jest po prostu to samo. W B wyszło W. Czyli to, co jest tutaj, to jest po prostu W. Czyli obojętnie jakiego x wstawię, no to tutaj otrzymam tyle samo, co tutaj, tak? No x oczywiście z tego zbioru. Dobra. Czyli mamy odpowiedź B. Dobrze trafiłem tutaj. Trzeba robić po prostu dużo zadań, żeby to robić sprawnie. No tutaj to starałem się tak rozpisać, żebyście to widzieli, o co tutaj chodzi. Dobrze, no to jest koniec tego zadania drugiego.